Halo, witam w unboxingu. Dzisiaj unboxing y, obudowy S S D, dysku S S D i L E D ów do obudowy. Także otwieramy. Tutaj nożyczki mam. Kurde, jaka duża paczka w ogóle to jest. Dobra. Tu. Jeszcze tu. No i otwieramy. O. Otwieramy. Kurde. Jaka paczka duża. Dobra. Otworzone. O. Dobrze zabezpieczony widzę, że jest. Dobrze Morele zabezpieczyło. O. No i tutaj jest obudowa Sharkoon T G pięć. Kolor zielony wiatraków. Tutaj dokładnie piszę ten model. No to dobra, obudowa wyjęta. Tutaj mam L E D y. O, taki model dokładny. Corsair. O, fajne L E D y, bo to są L E D y, ym, na magnes, że się przyczepia do obudowy i się trzymają, nie trzeba tam przyklejać czy coś. Fajne L E D y. Kuzyn ogólnie wybierał tą obudowę, L E D i dysk. Dysk to jest S S D z Samsunga. Tutaj dokładny model jest. No i przejdźmy teraz do obudowy. No i dobra, obudowa wyjęta. Także rozpakowujemy ją tutaj. Z jednej strony, teraz z drugiej. O, dobra. No i teraz tutaj fajna obudowa. Tak jak już mówiłem, chyba prędzej o tym wspomniałem. Wybierał ją kuzyn, te części, które dzisiaj unbo-, unboxinguję, to kuzyn wybierał. O, dobra, tutaj mamy jakąś chyba instrukcję. O, tak, tutaj mamy jakąś instrukcję, to odłożę na bok. Tutaj już ogólnie, ogólnie tutaj jest stara budowa. Wszystko już mam wyjęte.
O, tutaj na biurku mam karta graficzna. Tutaj mam płytę główną i wszystko tu mam już wyjęte. Tutaj mam zasilacz też wyjęty. No, jak ktoś by był ciekawy specyfikację komputera, to będzie w opisie. Tam jakby ktoś był ciekawy, to jaki mam komputer, to zapraszam tam do opisu. No i dobra, wyjmę teraz obudowę. No i tak się prezentuje obudowa. Tutaj. Tak panel górny się tu prezentuje. Tutaj mamy włącznik, oczywiście. To tu nie wiem, co to jest. No i oczywiście U S B trzy zero chyba tu też jest. Tu mamy do mikrofonu, możemy z przodu sobie podpiąć. I głośniki. Z przodu tak wygląda. I to się świeci tu na y, zielono. O, tutaj z tej strony tak wygląda. No i to będzie tyle w tym unboxingu. Także dziękuję Wam za oglądanie. Może Wam jeszcze efekt końcowy pokażę, jak ona świeci, ta obudowa. Także jeszcze Wam pokażę, jak to wszystko złożę tu. Wszystko tu włożę do niej, to Wam jeszcze pokażę, jak to świeci. Witam serdecznie. Tak się prezentuje obudowa. Bardzo fajna jest. Fajnie się świecą te wiatraki. Ten też się fajnie świeci. Na zielono ogólnie się świecą. Wybrałem na zielono. Można było wybrać też chyba czarny, czerwony i niebieski chyba. Na tym, w tym modelu to jest Sharkoon T G pięć i chyba jeszcze jest T G pięć Pro i tam chyba można więcej kolorów ustawiać, ale ja wybrałem ten tu. Lubię, lubię ogólnie zielony i się podoba mi. Nawet mam te LEDy tu ustawione, że się świecą na zielono i się przemienia na żółto. Tak to tu się prezentuje w środku. O, świetna obudowa, bardzo mi się podoba. Dziękuję Tobie, Power, że wybrałeś tę obudo- tą obudowę i części. Bardzo Tobie dziękuję, pozdrawiam serdecznie. No i tak się teraz mój komputer prezentuje. Specjalny program i tu można, o tak się tutaj nazywa, jeszcze specjalny program i możemy sobie tutaj ustawić, jak te, le-, te pasek L E D ma tam się świecić, te paski L E D. No i mam ustawione na zielono i na żółto, żeby się przemieniało. I tak to wygląda. Można chyba nawet każdą tą diodę ustawić, żeby się świeciła inaczej. Że każda dioda inny kolor. No i także to będzie tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.